A więc tak, część druga filmu o nieszczęsnych zakłóceniach dla Rzęsorek Rzeczek, Ssawek Boomboxy Do It Yourself, Tidek oraz Majsterkowanie i nie tylko. A więc mianowicie tak, Majsterkowanie i nie tylko polecił mi, żeby zastosować się do tego schematu. No, wykonałem sobie te dławiki wcześniej, tak jak tu jest, po dwa i dwa milihenra każdy, na rdzeniu ferrytowym nawinąłem z, ze starych radii, wyjąłem. No i zastosowałem tutaj kondensator tysiąc mikro, sto mikro, sto nano i sto nano. Tu jest. I ten dławik dwa razy trzysta czterdzieści mikrohenrów na transformatorku, który wydobyłem z zasilacza A T X, takiego malutkiego zasilaczyk, od transformatorek, przepraszam, od zasilacza A T X. Ugotowałem go, że tak powiem, i przewinąłem dwa razy osiemdziesiąt zwojów drutem zero trzy. I tak, same dławiki i kondensatory nie zdały egzaminu, prawie w ogóle. I ku zdziwieniu, no, majsterkowanie i nie tylko, wstawiając ten element, poprawa jest bardzo duża. I teraz tak, wzmacniacz mamy włączony i mamy teraz z filtrem połączone przez yy, Bluetooth z tym telefonem. Praktycznie nic nie słychać. I teraz proszę zobaczyć, plus ten niebieski tutaj, to jest plusowy przewód, idzie przez filtr, ale tu jest taki plus, gdzie będę omijał ten cały bałagan tu z boku, bałagan twórczy i zobaczcie, co się dzieje. Widzicie, jaka jest różnica? Omijanie tych dwóch dławików, tych czterech kondensatorów ceramicznych i elektrolitycznych i tego otoż transformatora. Zobaczcie, jak to denerwuje, jak muzyka po cichu leci i coś takiego macie. A zobaczcie teraz, jak to wygląda. Spróbuję ominąć dławik ten i ten i zobaczę, co ten dławik. Ponieważ ja tu nie mam za dużo miejsca w tym wzmacniaczu, nie wiem, gdzie ja to upcham. Po prostu jest ciężko z miejscem, bo gdyby nie było problemu z miejscem, to bym w ogóle się nad tym nie zastanawiał. Płytkę bym wykonał i na płytce zrobił taki filtr. A tak, patrzcie.
Widzicie, jaka jest różnica? Jedyne, co jest słyszalne, to tylko jak go bardzo mocno ściszę, już praktycznie na zero, gdzie się muzyki nie słucha, to takie coś się pojawia. Ale przy takim słuchaniu, jak tu, to muzykę można po cichu słuchać do spania. Widzicie? Sprawdzę jeszcze, jak bez kondensatorów się to zachowuje, bez dławików, na samym tym transformatorku. Czyli ten schemat. Co prawda tu są inne wartości. Dławiki mają te wartości, bo mierzyłem je, ale te kondensatory mają inne wartości tu niż tu. Nie ma znaczenia. Najważniejsze, że jest poprawa. Trzymajcie się i zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Pozdrawiam. Koniec części drugiej. Cześć Wam.